Trzeci artykuł wiary o Duchu Świętym. Brzmi on następująco. Wierzę w Ducha Świętego, Święty Kościół Powszechny, społeczność świętych, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny. Amen. Moi drodzy, kim jest Duch Święty? Spotykamy go już na kartach Starego Testamentu. Pan Bóg przechodzi się w, przechadza się w ogrodzie Eden w powiewie wiatru. Myślę, że też właśnie w tej postaci Ducha Świętego. I w księgach prorockich wielokrotnie mamy taki zapis, że danemu prorokowi objawił się Duch Boży albo Anioł Pański, który mu powiedział i nakazał przekazać tę treść y, słuchaczom, ludowi Bożemu. Wielokrotnie Duch Święty w Starym Testamencie występuje, natomiast, albo też w historii, kiedy Pan Bóg udziela swojego ducha Mojżeszowi i Mojżesz tego ducha przekazuje siedemdziesięciu starszym spośród Izraela, tworząc w ten sposób Radę Najwyższą. W Nowym Testamencie Duch Święty, po raz pierwszy mamy z nim do czynienia podczas zesłania Ducha Świętego, chociaż właściwie nie, bo mamy ten moment podczas chrztu Pana Jezusa, gdy Duch wstępuje jako gołębica. Ale później już tak intensywnie jest dzień zesłania Ducha Świętego. Czyli to jest pięćdziesiąt dni po zmartwychwstaniu Pana Jezusa w Jerozolimie jest święto, na które schodzą się Zielone Święta, na które schodzą się Izraelici z różnych krain i wszyscy cieszą się z pierwszych plonów, które w tym roku wydała ziemia. Składają Panu Bogu dziękczynienie. Tymczasem uczniowie Pana Jezusa, bardzo przestraszeni, zalęknieni w domu z zamkniętymi okiennicami, modlą się i chcą przetrwać ten czas. Wtedy słychać szum, wtedy ta kula ognia, można powiedzieć, pojawia się nad nimi, rozdziela się na małe płomyki, które znajdują się nad głową każdego z apostołów i zaczynają zwiastować Ewangelię w różnych językach. I wszyscy ci, którzy tam przyszli, Żydzi z różnych krain, Medowie, Partowie i tak dalej, i tak dalej, słyszą Ewangelię zwiastowaną w swoim języku. No i pojawia się zarzut. Młodym winem się upili i szaleją. Tymczasem Piotr na to odpowiada, mówi, nie, nie, to jest dopiero trzecia godzina dnia. Trzecia godzina dnia to jest dziewiąta. Jest za wcześnie, żeby się upili. I zaczyna opowiadać historię Pana Jezusa, historię Bożego działania i pod wpływem tego jego kazania nawraca się kilka tysięcy osób tego dnia. I to jest początek chrześcijańskiego Kościoła. Duch Święty sprawia, że Boży Kościół żyje. Duch Święty jest wszędzie tam, gdzie dwóch lub trzech modli się w imieniu Jezusa Chrystusa. Duch Święty jest z nami, kiedy otwieramy Biblię i ją czytamy. Duch Święty jest z nami, gdy przychodzimy na nabożeństwo. Duch Święty jest na szkółce niedzielnej, nauce konfirmacyjnej, spotkaniu dla zainteresowanych luteranizmem.
Duch Święty jest na każdej lekcji religii. Wszędzie tam, gdzie jesteśmy i rozmawiamy o Bogu z drugim człowiekiem. Wszędzie tam, gdzie się modlimy. Wszędzie tam, gdzie czytamy Pismo Święte. To Duch Święty właśnie swoją obecnością uświęca nas. I przez to też powołuje nas do wiary, zachęca nas do wiary. To, że czytamy Biblię, to, że słyszymy Boże Słowo i ono nas przekonuje i dokonuje w nas zmiany, że chcemy tego Jezusa wyznawać i to czynimy, to jest działanie Ducha Świętego. Więc Duch Święty ma taką funkcję, że pobudza do życia Kościół, bo my wszyscy tworzymy Kościół. Kościół to nie jest budowla tylko i wyłącznie, pisze się przez małe K, ale Kościół ten przez wielką literę K to są wszyscy ludzie, którzy wyznają Pana Jezusa i którzy się do Niego modlą, którzy uznają Go za swojego Zbawiciela. Duch Święty Kościół powołuje do życia, Duch Święty powoduje, że Kościół trwa, Duch Święty sprawia, że mimo trudnego obecnie czasu wszyscy możemy słuchać Ewangelii za pośrednictwem nowoczesnych komunikatorów, za pośrednictwem Ewangel- za pośrednictwem internetu. To jest też działanie, moi drodzy, Ducha Świętego. Duch Święty prowadzi nas w ten sposób do poznania Pana Jezusa, do tego, że wyznajemy naszą wiarę i do tego, że sąd ostateczny będzie dla nas takim momentem, gdzie będziemy usprawiedliwieni na podstawie wiary, wiary, która jest nam dana z łaski i dostąpimy żywota wiecznego. Zatem krótko podsumowując, wyznanie wiary apostolskie mówi nam o Bogu Ojcu Stworzycielu, o Synu Zbawicielu i o Duchu Świętym, który pociesza, który uświęca i który powołuje i zaprasza nas wszystkich bardzo serdecznie do wiary w Pana Boga. A ja bardzo serdecznie także do tej wiary zapraszam i zapraszam do oglądania kolejnych naszych nagrań.